Jesteśmy w Poznaniu, przed najstarszą w Polsce katedrą. Dlaczego w Poznaniu? Bo tutaj z Poznania pochodziła pewna lekarka, dr Wanda Błeńska. Przychodzi na świat ponad 100 lat temu i od dziecka ma jedno pragnienie, żeby być lekarką na misjach. Ale w tamtych czasach, zaraz gdy Polska odzyskała niepodległość, świecką kobietę wysłać na misję? To było niemożliwe. Ale dobre i staranne katolickie wychowanie, które dostała od swojego ojca, owocowało tym, że była zawsze blisko Chrystusa. I to swoje marzenie o pojechaniu na misję, musiała tak długo w sercu zachować, że minęło ponad 40 lat. Po złożeniu matury aplikuje na studia medyczne Uniwersytetu Poznańskiego. Dlaczego? Ponieważ z tyłu głowy ma ciągle to pragnienie bycia na misjach, jako lekarka. Kształci się, ma bardzo dobre oceny, poznaje dużo wspaniałych ludzi, koleżanek. Swoje pragnienia misyjne realizuje w kole misjologicznym, które powstało w latach 20. Teraz spadkobiercami tego koła jest Akademickie Koło Misjologiczne, które istnieje po dzień dzisiejszy jako koło naukowe przy Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Co tam Wanda robiła? Tutaj na miejscu pomagała misjonarzom, którzy byli gdzieś daleko. Prowadziła korespondencję z nimi i te jej zaangażowanie zostało zauważone, że została nawet jakby prezesem akademickich kół w całej Polsce. Kończy studia w Poznaniu, następnie udaje się do Torunia, gdzie też ma rodzinę, bo już wcześniej w Toruniu była u bierzmowania i przyjęła Komunię Świętą. Tam specjalizuje się w zakładzie higieny. Następnie pracuje w szpitalu w Gdańsku, gdzie nastaje druga wojna światowa. Doktor Wanda, wtedy jeszcze nie jako doktor, choć już wiedzę lekarską miała bardzo dużą, z dobrym, patriotycznym, katolickim wychowaniem, wstępuje w szeregi Armii Krajowej. Ale niestety zostaje złapana przez to, że Niemcy złapali jedną łączniczkę, która wydała doktor Wandę i trafia do więzienia. W więzieniu okazuje też swoje wielkie serce, ponieważ było to lato, bodajże 41 rok. Pewien SS-man chciał się opalić, więc nie wiem, czy na plaży, czy nad rzeką, trochę mu się przysnęło i miał straszne poparzenia skóry. Przyszedł do więzienia, gdzie Wanda była i Wanda nie mogła zobaczyć cierpienia tego człowieka. Tego człowieka, który okupował Polskę. To, co ona robiła wśród wszystkich współwięźniów, współwięźniarek, z którymi była, zaczyna opatrywać mu rany i mu pomagać. SS-man był bardzo zdziwiony. Po krótkim czasie zostaje uwolniona z więzienia za sprawą swoich przyjaciół, którzy jakimiś różnymi metodami, też myślę, że modlitwą, pomogli jej się wydostać.
Po zakończeniu wojny dowiaduje się, że jej ukochany brat bardzo mocno zachorował w Niemczech. To teraz jak to zrobić? Sytuacja na zachodniej granicy jest bardzo niestabilna. Te granice się dopiero formują. Więc doktor Wanda też wspomina, że miała pudełko z perłami po mamie, dogaduje się z jednym człowiekiem na statku, żeby to przechować, a ona, jak w jakimś filmie akcji, chowa się w komórce na węgiel. I w tej komórce płynie na północ Niemiec i później udaje się do swojego brata. Wiedziała, że bez papierów może już do kraju nigdy nie wrócić. Ale będąc w Niemczech, korzystając z różnych te znajomości, robi kursy kolejnych różnych chorób medycznych, kursy medycyny jeszcze nie tropikalnej. Potem udaje się do Anglii, by tam pomagać w polskim szpitalu dla rannych żołnierzy, którzy jeszcze po wojnie dochodzą do siebie. I okazuje się, że tam na wakacje na kilka dni przyjechał biskup z Buluby, czyli z małej miejscowości w Ugandzie, że szuka jakiejś lekarki na pomoc na kilka miesięcy. Ona jeszcze chwilę wcześniej opatrznościowo robi kurs medycyny tropikalnej, więc już ma wiedzę o chorobach będących gdzieś w Afryce czy w innych, czy w Azji. W ciągu 3 dni udaje jej się ogarnąć wszystkie dokumenty, papiery, zezwolenia, no i wyrusza statkiem do Buluby. Wiedziała, że do Polski tak szybko nie wróci. Zostawiła wszystko w Europie i zaczęła tam nowe życie. Co zastała w Bulubie? Mały budyneczek, który był chyba nawet nie tyle co przychodnią, ale taką małym gabinecikiem lekarskim, bardzo słabo wyposażonym. Zauważa problemy społeczne, jakie tam są. Zauważa problem trądu. Nie dlatego, że trędowaci są wszędzie, tylko że ci mieszkańcy odtrącają ich. Dlaczego? Jak my się czegoś boimy, nie wiemy, co to jest, no to nie chcemy mieć z tym nic do czynienia. Tak samo oni nie wiedzieli, jak się trąd przenosi. Wiedzieli, że to jest śmiertelna choroba, bardzo zaraźliwa. Ale w jaki sposób, czy to przez dotyk, czy kropelkowo, czy trzeba było nosić maseczki, jak teraz w kowidzie nosimy? Nie wiedzieli. Doktor Wanda to wszystko dobrze wiedziała, ponieważ miała specjalizację z higieny. I zaczęła leczyć ich, opatrywać. I dotykała ich bez użycia rękawiczek, bo dobrze wiedziała, że dobrze zachowane zasady higieny nic jej nie zrobią. I nie tylko leczyła, wypisała receptę i do domu. Podnosiła na duchu, uśmiechała się, pilnie się uczyła języka. Buluba jest małą miejscowością nad jeziorem Wiktorii, gdzie nawet hipopotamy są. Ale dla nas to hipcio może być taki sympatyczne zwierzątko, a kiedyś taki hipopotam ją zaczął gonić, słuchajcie. No, a hipopotamy zabijają więcej osób rocznie niż rekiny. No to ona się szybko do świętego Rafała pomodliła i udało jej się uciec przed hipopotamem. Bardzo lubiła też jeździć na motorze. Wszędzie dojeżdżała, no bo auto ciężko, motor mniejszy, taki zgrabniejszy, to wszędzie do różnych miejscowości, gdzie była potrzebna, dojeżdżała.
Praca lekarza na misjach to nie tylko wypisywanie recept czy zakładanie bandaży. Doktor Wanda też prowadziła badania nad tym i te jej badania publikowano w różnych publikacjach naukowych. Spotykała się też z wieloma lekarzami, jak pomóc tym ludziom z trądem, ale przede wszystkim przełamywała lęk społeczny. Mówiła ludziom, którzy mieli bliskiego trędowatego, zobaczcie, ja go leczę bez rękawiczek, można z nim żyć, nie? I dla tych ludzi to było niesamowity przełom, że mogli wrócić do swoich rodzin. Byli też odpowiednio leczeni, też z dystansem, z myciem rąk, ale mogli porozmawiać, nie byli tymi odrzutkami, wyrzutkami. Bo trąd to nie jest choroba, która jest tylko w czasach Pana Jezusa, potem w czasach Franciszka z Asyżu, ale nadal są trędowaci. Matka Teresa z Kalkuty też działała wśród trędowatych. Spotykała się też doktor Wanda z innym już sługą Bożym, ojcem Marianem Żelazkiem, który też z Poznania pochodził, a w mojej parafii jego kuzyn mieszka. Oboje lecz pomagali z trądem, choć ona była świecka, on księdzem, ale był ten sam duch. Działania doktor Wandy zauważył Jan Paweł II. Kiedy się spotkali w Ugandzie, nazwał ją ambasadorką misyjnego laikatu. Pocałował ją w głowę, a doktor Wanda miała duże poczucie humoru i kiedy wspominała o tym wydarzeniu, mówiła: jejku, zapomniałam umyć włosy. Więc miała też duże poczucie humoru. Rzadko można znaleźć zdjęcie, kiedy jest smutna. Na większości jest uśmiechnięta, czy to z mieszkańcami Afryki, czy to tutaj z misjonarzami. Po ponad 40 latach pracy w Ugandzie wraca do Polski, ale nie na emeryturę, nie na kanapę oglądać seriale. Ale tutaj działa tak, jak robiła to na studiach. Spotyka się z lekarzami, spotyka się z misjonarzami, z dziećmi. Często powtarzała, że dzieci są bardzo mądre, że czasem tak się wydaje, że nie umią za dobrze policzyć, to nie. Bardzo wszystko szybko chwytają, są bardzo dzieci inteligentne, więc mówiła, że to jest też dobra inwestycja, żeby im o tych misjach mówić, ale przede wszystkim o Panu Bogu. Zmarła mając 103 lata. Jesteśmy na moście biskupa Jordana. Na tym moście były jej setne urodziny. Puszczono 100 lampionów, kiedy jeszcze te lampiony można było puszczać. Było to piękne wydarzenie, była bardzo szczęśliwa. Następne urodziny już spędzała w domu i zmarła mając 103 lata. Jej pogrzeb, msza pogrzebowa odbyła się w poznańskiej katedrze, a została pochowana na cmentarzu na ulicy Nowina, na Ogrodach. Jesteśmy na cmentarzu na ulicy Nowina na poznańskich Ogrodach, tak zwanym cmentarzu Jeżyckim, bo w takiej dzielnicy jesteśmy. Jest tu pochowana dr Wanda Błeńska. Miała 103 lata, zmarła 27 listopada 2014 roku. Dlaczego mówię o tych datach? Ponieważ na pogrzebie arcybiskup poznański Stanisław Gądecki powiedział, żeby tu przychodzić, modlić się, łatwo znaleźć ten grób, bo jest zaraz obok kaplicy cmentarnej, I od tego czasu, przez te kilka lat, przychodzimy, modlimy się tutaj najpierw msza w pobliskim kościele Dobrego Pasterza o 18:30, a po mszy różaniec przy doktor Wandzie. Kto tu przychodzi? Młodzi, którzy są związani z ruchem misyjnym, bo przecież była misjonarką. Ci, co doktor Wandę pamiętali, znali, bo mieszkała tutaj kilka ulic dalej. Ci, których poznała dawniej, ci, którzy mają jakieś związki z misjami, misjonarze, którzy przyjeżdżają, przychodzą właśnie tutaj na grób i proszą, by doktor Wanda, która jest już służebnicą Bożą, wyprosiła taką czy inną łaskę, pomogła w tej i w tej sprawie. Ja jestem w Akademickim Kole Misjologicznym imienia właśnie jej, doktor Wandy Błeńskiej. To koło powstało przed wojną. Doktor Wanda też była członkinią tego koła, ba, nawet przewodniczącą. Zaangażowała się bardzo mocno w ruch misyjny, jeżeli chodzi o całą Polskę. Robiła trochę to, co my. Organizowała spotkania z misjonarzami i tu na miejscu w Polsce pomagała gdzieś tam daleko na świecie poprzez organizację zbiórek, czy to pieniędzy, czy opatrunków dla misjonarzy, wtedy jeszcze z Chin nawet. Jako Akademickie Koło Misjologiczne imienia dr Wandy Błeńskiej była kilka razy u nas przed swoją śmiercią, na setne, na 101 urodziny. Spotkała się z nami, bardzo się cieszyła. Kilka osób z naszego koła kilka lat temu przeprowadziło z nią wywiad rzeka. I to wszystko zostało wpisane w takiej pomarańczowej książce o nazwie Spełnione życie. Też kilka osób z naszego koła jest mocno zaangażowanych w proces beatyfikacyjny. W 1932 roku dr Wanda Błeńska, będąc wtedy studentką, dostała dyplom od papieża Piusa XI w podziękowaniu za rozkrzewianie wiary. Nie wyjechała na misję. To było też niemożliwe. Ona, mieszkając w Poznaniu, od dziecka chciała być lekarką na misjach. Nie udawało jej się to przed wojną, bo gdzie świecka kobieta wyjechać na misję, tylko jeżeli byłaby siostrą, a do zakonu iść nie chciała, bo nie czuła takiego powołania. Ale troszeczkę żyła jak osoba konsekrowana, ponieważ codzienna msza święta, mieszkała w klasztorze sióstr Loretanek w Bulubie. I jak wróciła do Polski, osiedliła się kilka ulic dalej na ulicy Miłej. Tu chodziła do kościoła. Wiele osób ją zna i pamięta. Ja często powtarzam jako poznaniak, że nie trzeba szukać świętości jadąc do Łagiewnik, jadąc do księdza Popiełuszki, czy do Asyżu, czy gdzieś. No bo świętość jest tuż obok. Może nasza sąsiadka, czy starsza uśmiechnięta pani, nie wiemy, jaki miała życiorys. Może żyła prosto u nas święcie, a może pojechała robić wielkie dzieła gdzieś daleko. Nigdy się tym nie przechwalała, ale zawsze się dzieliła tymi swoimi misyjnymi przeżyciami, żeby w innych rozpalać tego ducha, bo na mocy chrztu wszyscy jesteśmy misjonarzami. Ona to dobrze wiedziała. Tylko ona pojechała na tę misję, a nie każdy musi jechać. Czego doktor Wanda mnie nauczyła?
Jeżeli chodzi o nasze priorytety i marzenia, to warto te marzenia zachowywać w sercu. Czy jakieś dobre chwile, dobre momenty. Kiedy jej się pytano, czy nie tęskni za Afryką, mówiła, że nie, bo Afrykę ma w sercu, a jak jest coś w sercu, to już nie może być nic bliżej. Więc jeżeli będziecie kiedyś w Poznaniu, wsiądźcie w tramwaj, który jedzie na pętlę Ogrody, bo jest zaraz obok cmentarza, i przyjdźcie na ten cmentarz, zaraz przy kaplicy na samym środku. Powierzcie kilka problemów. Doktor Wando, mam taką sprawę, a taką, mam problem ze zdrowiem, ty byłaś lekarką, czy mam takie poczucie w sercu, że chcę gdzieś wyjechać, głosić na misję, pomóż. Jestem pewien, że coś tam szepnie słówko temu, którego umiłowała na całe życie. Nie była zamężna, ale też nie była siostrą zakonną, choć przy przygotowywaniu procesu znaleziono taki fragment pamiętnika, gdzie składa jakby taki ślub, taki prywatny ślub i całe swoje życie oddała Chrystusowi. I myślę, że tego się możemy od niej uczyć. Takiej prostocie, codzienności i uśmiechu.
Wanda wspominała w swoich, nie wiem, jakichś takich relacjach, że od początku, już w dzieciństwie czytała jakieś książki o Afryce, o różnych kulturach. Jej ojciec był przecież nauczycielem, potem kuratorem oświaty, więc miała dostęp do różnych ciekawych publikacji. I od samego początku, już nie wiem, jako kilkuletnia dziewczynka miała marzenie zostać lekarką na misjach, ale w Afryce. Bo co ciekawe, w tamtym czasie kobiet świeckich na misję nie wysyłano, a tym bardziej do Afryki. Miała możliwość wyjazdu do Chin, bo zapomniana polska misjonarka dr Jadwiga Stermecka miała na zaproszenie biskupów chińskich w latach 30. Werbowała polskie lekarki do pracy misyjnej w Chinach. Nawet miała błogosławieństwo na to prymasa Hlonda. Ale Wanda uparła się, że chce jechać do Afryki. To było jej marzenie takie, które w konsekwencji udało jej się spełnić, ale dopiero w 1951 roku, kiedy to w Anglii poznała misjonarza białego, ojca Robinsona, który jej powiedział, że jego biskup w Afryce poszukuje lekarki do pracy wśród trędowatych. Miałam ten zaszczyt, że kiedy poszłam na studia, Wanda jeszcze pięknie żyła. Ja ją pierwszy raz spotkałam, jak miała 99 lat. Organizowaliśmy jej wtedy urodziny w Farze i tak co roku te urodziny gdzieś powtarzaliśmy. I Poprzez różne msze i inne akcje. I szczerze mówiąc, nigdy nie potrafiłam z nią porozmawiać.
Dlaczego?
Miałam wrażenie, coś mi powodowało, że wystarczyła mi jej obecność, że tyle o niej słyszałam, że tyle, że tak powiem, że już wtedy była dla mnie inspiracją, takim kimś świętym, ale nie potrafiłam z nią porozmawiać, mimo że gdzieś cały czas były wydarzenia, w których była koło mnie. I muszę powiedzieć, że to chyba nawet z jednej strony dobrze, bo przynajmniej teraz jako historyk w komisji historycznej mam takie neutralne podejście. Nie naznaczone żadną rozmową z nią, co też nie wpływa na mój obiektywizm. Ja sam po prostu tak otwieram i czytam jej życie. Wyglądała na niską, drobną staruszkę o siwych włosach, ale czuć było od niej taką siłę wewnętrzną, też taką pokorę wobec tego, że ludzie tak bardzo ją afirmują, tak wręcz wywyższają. Ona się na to pokornie godziła, mimo że była mimo że osiągnęła aż tak tyle, nie chciała tego pokazywać innym, ale pokornie to znosiła, że tak powiem, żeby to też służyło innym ludziom. Czekamy teraz na dekret o heroiczności cnót księdza woźnego i to też pokazuje, że Pan Bóg stawiał na jej drodze niesamowite osoby, które utwierdzały ją w jej powołaniu świeckiej lekarki na misjach i pomagały jej przejść przez te trudne chwile, rozłąki, tęsknoty, ale też takiego, każdy z nas ma przecież jakieś chwile takiego zwątpienia, czy dobrze robi, czy... I właśnie Wanda pokazuje mi, że trzeba się mierzyć z swoimi przeciwnościami, że każdy z nas może zwątpić, ale jakby iść, ale cały czas konsekwentnie szła za Chrystusem i z Chrystusem.